Czosnek zrobił się już żółty i czas go już wykopać. To jest czosnek, który ja zawsze sadzę jesienią. Dlaczego? No dlatego, że jesień, zima są bardziej wilgotne i czosnek tutaj się udaje. Gdy sadziłam wiosną, to praktycznie główki były takie maleńkie, jak jeden większy ząbek czosnku, a więc zupełnie się ta uprawa nie opłacała. Czosnek na końcach wywija się w taki świński ogonek i ja obrywam te ogonki po to, żeby główka zrobiła się większa. I teraz spróbuję to ręcznie wyciągnąć. Może mi się uda. Tu jest ziemia kompostowa, bardzo miękka, więc myślę, że powinnam dać radę. A jak nie, no to pójdę po łopatę. Oj, oj, nie udało się. Trzeba będzie jednak pomóc sobie łopatą. Przyniosłam łopatę, przyniosłam wiaderko, no i zaczynam. Teraz może pójdzie lepiej. No, troszkę przeceniłam te możliwości. Myślałam, że się tutaj elegancko uda. No i tak wygląda pierwszy czosnek wykopany. Bardzo ładny, bardzo elegancki. Najlepiej byłoby, proszę Państwa, wykopywać czosnki, jeśli tak przynajmniej przez dwa trzy dni nie pada, tak żeby ziemia była sucha. U nas wczoraj przeszła burza, dzisiaj też krąży od lewej do prawej strony, to do środka, to na wschód, to na zachód. Dlatego y, chciałabym ten czosnek już wykopać, ponieważ jeżeli pozostanie troszeczkę dłużej w ziemi, to ząbki zaczną się rozpadać i wtedy niefajnie będzie mi się suszył tak na sznureczku. Kończę wykopywać, kończę wykopywać czosnek. Zaraz Państwu pokażę, jakie mam zbiory z takiego małego poletka. Chwasty przy okazji oczywiście też usuwam, ponieważ gdy czosnek był mały, to oczywiście plewiłam, pilnowałam i tak dalej. Ale gdy czosnek jest większy, to wydaje mi się, że nie ma sensu usuwać tych wszystkich drobnych chwastów. Nawet mam jakieś takie dziwne wrażenie, jakoby wtedy ten czosnek nawet trochę lepiej rośnie. A chyba będzie padał deszcz, bo strasznie atakują bąki. No, nie dają spokoju. Zaraz tutaj podejdę z tym czosnkiem, który tutaj mam. I zaraz Państwu pokażę, ile udało mi się wykopać czosnku z takiego małego łóżka. O, tutaj są jeszcze chwasty. Chwasty też trzeba na kompostownię.
To łóżeczko wygląda tak. Ile ono ma metrów? No, zaraz Państwu powiem. Gdyby tak stanąć, to raz, no powiedzmy, że dwa, ale tam nie ma dwa metry. Raz, dwa, a tutaj trzy. No to trzy i półtora. Taki jest tutaj kawałeczek. I zaraz będziemy oglądać, jaki ten czosnek jest. Czosnek jest bardzo różny, bo są główki, o, na przykład takie maleńkie, ale i są też główki olbrzymie. No powiedzmy, że na przykład tutaj akurat ta pierwsza z brzegu jest na przykład taka duża. I zdecydowana większość główek czosnku jest tutaj większa. Zaraz ładnie poukładam i pokażę. Tyle mam czosnku z takiego małego łóżka permakulturowego, z tej rabatki wniesionej. Jestem bardzo zadowolona, bo niektóre naprawdę są olbrzymie, tak jak tutaj na przykład te główki. To w całości wystarcza dla mojej rodziny do następnego sezonu i wystarcza też, aby te największe posadzić z powrotem jesienią. Nie wszystkie, zawsze wybieram te główki, które są największe, najdorodniejsze i te ząbki sadzę tutaj do ziemi. Ja się bardzo cieszę, ponieważ czosnek i cebula nam się tutaj udają i zawsze mamy własne, a bardzo lubimy czosnek. Czosnek jest zdrowy i warto go wykorzystywać do różnych potraw. Teraz przetransportuję to na taras, tam będę obcinała na krótsze i suszyła nad tarasem. Ja Państwu nieraz pokazywałam, że ucinam. Państwo niektórzy mówili, że się nie powinno ucinać. Może się nie powinno. Ja dwadzieścia dwa lata tak robię, ponieważ od samego początku, gdy jeszcze tutaj była łąka, miałam już mały ogród warzywny i robię tak dwadzieścia dwa lata. Absolutnie nic się z czosnkiem nie dzieje. Trzeba go dobrze wysuszyć, zanim wniesie się go do piwnicy. Ja mam piwnicę suchą i chłodną i tam w ażurowych skrzynkach trzymam czosnek i jest naprawdę świetnie się przechowuje. Nic się nie psuje, nie wysusza się, nie niszczy się absolutnie. Ale jeżeli Państwo chcecie w całości z tymi długimi pędami suszyć, to oczywiście wasza sprawa, wasz czosnek i możecie postąpić po swojemu. Ja ucinam na krótsze i tak suszę. Najpierw stopy, potem klapki, a na końcu łopata, a później woda do podlewania.